Czy, czy mu mamy pomóc, widzowie? Pomagamy mu, czy nie? Niby wypada pomóc. Ale czekam na twoją ofertę, Bill. Co możesz mi zaoferować? Nie słyszę nic, więc nie. A, czyli nawet nie miałem wyboru. Poprosił mnie, więc nie miałem wyboru. Ja spadam w takim razie. Dobra. Żeby popchać fabułę, to muszę. Nie! Nie no. No mus, muszę teraz robić ten dialog raz jeszcze. Ech. A ciekawe, co by się stało, jakbym w trakcie teleportacji wyłączył mu prąd.